A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Witam Was na lekcji ósmej. Dziś czas na niezapomnianą przygodę z kolejną literą, a tą literą, jak zapewne pamiętacie, będzie litera Khoo. Khoo, Khoo. Spójrzcie na transliterację. Jak widzicie, transliteracja absolutnie nie oddaje prawdziwego dźwięku tej litery, więc proszę traktujcie ją wyłącznie e, tylko po to, e, by przypomnieć sobie, co to jest za litera, że to jest litera Khoo, czyli charczące H. Przechodzimy do wyglądu litery. E, jest Wam już oczywiście znany z poprzednich lekcji, podobna do litery Jim i do litery H. Tym razem mamy kropkę na górze. Ta litera należy do liter twardych, do liter ciężkich. Nie jest lekką literą jak litery, jakie do, do tej pory mieliśmy. Ta litera, słuchajcie, zna swoją wartość, ma koronę, zobaczcie, jest potężna, jest nie, potężna niczym y, wspaniały, ogromny, potężny władca. Y, zobaczmy, jak tą literę się pisze, tak samo jak literę Jim, jak literę H, tylko tym razem stawiamy kropkę na górze, czyli naszą koronę. I oczywiście ta litera będzie się zachowywać podobnie w wyrazach, jak zachowywały się te dwie poprzednie litery. E, tutaj po prostu będziemy szukać tej korony, kropeczki na górze. Zobaczmy zatem, jak litera Khoo będzie wyglądać na początku wyrazu, w środku wyrazu i na końcu wyrazu. I teraz spójrzmy na przykłady wyrazów zawierających literę Khoo. Tutaj mamy wyraz z tą literą na początku. Kolejny wyraz, gdzie litera Khoo jest w środku wyrazu.
I ostatni wyraz z tą literą na końcu. Przechodzimy teraz do machracz, miejsca artykulacji litery cho. No niestety może się zdarzyć tak, że jeśli za często będziecie ćwiczyć tą literę w krótkim czasie, to może rozboleć Was gardło. Albowiem teraz musimy obrzydliwie, ale wręcz obrzydliwie pocharczyć. Yy, chcemy oczy-, oczyścić nasze gardło z wszelkich zanieczyszczeń, jakie tam się nazbierały. Yy, no i po prostu charczymy. Więc co Wam mogę tutaj doradzić? Yy, ażebyście, załóżmy, trzy razy spróbowali sobie zacharczyć, czyli ch, ch, ch. Zróbcie sobie przerwę, dwie, trzy godziny czy tam dłużej i znowu trzy razy sobie charczcie, aż to, to gardło zacznie się przyzwyczajać właśnie do tego, że to charczenie będzie teraz od tej pory używane także do wymawiania polskiej, e, polskiej, e, arabskiej litery cho. Jeżeli już wyćwiczyliście to charczenie, to teraz do tego charczenia dodamy przeciągnięte, uwaga, o, nie a, tylko o, albowiem każda ciężka litera będzie kończyła się dźwiękiem o, będzie miała w sobie dźwięk o, a nie a. E, zatem, co my tutaj mamy? E, mamy ch, ch, ch i o, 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 ch, o, ch, o. <laughs> Czyli mamy cho, cho. Kochani, mam nadzieję, że nie sprawi Wam to zbyt dużej trudności, Wasze gardło nie będzie boleć. Spróbujmy zatem teraz odczytać oto ten napis, czyli mamy tutaj alif, fatha, cho, sukun. I teraz uwaga, mamy a, ch, a, ch, a, ch, ach, ach, ach. Pamiętajcie, że nie ma tam żadnego kychy, czyli nie ma ak. To jest tylko nasze przy, przypomnienie dla nas o charczeniu. Zatem miejsce machracz litery cho jest bez wątpienia gardło, a dokładniej jego górna część. Możecie poczuć, kiedy charczycie, że to jest to miejsce, gdzie, gdzie migdały są, ta górna część gardła.
Na koniec spójrzmy oczywiście na ajat z Koranu i znajdźmy wszystkie litery Khoo. Podkreśliłam je dla Was na fioletowo tym razem. To by było wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że nie doświadczycie bólu gardła przez tą literę. Następna litera będzie łatwą, inshallah. Niech Allah Wam ułatwi i wymowę tej i innych liter i wynagrodzi Wam szczodrze wasze, wasz wysiłek. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.